Siemamy, siema, siemano, siemano. Ze mną jest.
Dzień dobry.
Ze mną jest.
No, dzień dobry. Co?
Ze mną jest.
A, twardy sto jedenaście.
Jeden, jeden, jeden. No i co? No, mamy nowego Worda, nie bij mnie!
No, to się przyznaj dlaczego.
Dlatego, że zrąbałem, pomyliłem pliki i mamy nowego.
Tak, porąbał pliki, dwa serwery ze sobą zmieszał, no i, no i nowy World, nowe nadzieje i ja tutaj będę miał domek.
I znaleźliśmy... I wyspą... No. Znaleźli... Znaleźliśmy fajne tereny.
Tak, ja będę tutaj miał domek.
A ja jeszcze będę szukać, ale zbieram drewno.
No to ja też idę zbierać drewno, ale ja tam będę miał domek.
Ale ja chcę normalne drewno, a nie dżunglowe.
Przecież to jest normalne.
Paweł, ja tu kopię od góry, wara stąd.
Ja tu kopię.
Tylko dwie deseczki.
A, deseczki.
No te. Głodny jestem, wiesz o tym?
Ja tu mam wypad, wara.
Nie, ja sobie idę na dżunglowe chyba.
Dżunglowe znowu chcecie się.
No ale tu nie ma takich jakichś fajnych drzeweczek.
Nie, na Facebooka. Tak i pragnę y, was poinformować, że zrobiłem stronę na Facebooku. Tak, Minecraft na Podeście się będzie zwała.
No.
Znaczy już się zwie.
A jak to nie ma, jak ktoś nie ma Facebooka, to musi zrobić.
Tak, <laughs> bo musi to polubić. Znaczy nie musi, my was nie zmuszamy, nie?
No.
Ale możecie.
No a czy będziemy robić cięcie, Paweł, że jak zbudujemy już to domki, czy...
Ale domki już tak szybko, przecież jeszcze nie zdążymy nawet.
No wiem.
Najwyżej możesz zrobić timeseta. O, dziękuję.
I tak, yy, mam dobrą i złą wiadomość.
Drzewo. No to jaka jest dobra?
Dobra jest taka, sztuka ma bana.
E, nie, M R User.
No.
User.
E, wpisz, znaczy, mieliśmy nagrywać, nie wiem czy to ogląda, Obrażanie, taka fajna nazwa się nazywa. No ale chyba z tego zrezygnujemy.
Co? Coś ty chciał nagrywać, synku?
No pamiętasz jak zrobiłeś ten, to konto Szymon, wiesz kto.
A to nie ja.
To kto zrobił to, to, to konto?
No nie ja. O, tam są zwykłe drzewka. Mój będzie y, zwykło drew, dre, dębowo-brzozowe.
No.
A twoje?
Nie wiem, ja muszę wymyślić jeszcze trochę miejsca, muszę sobie odnaleźć.
I może trochę kobla. Ja już mam miejsce.
Tak, y, na minimapce miałem zapisane tak jakby stare kordy i po prostu w, na tych kordach były tak samo zarąbiste góry.
Ja nie wiem, czy w górze.
Znaczy, no nie tak samo, ale, ale też zarąbiste góry, no i poszliśmy do nich.
No.
Nie, no poszliśmy i no, no, no i tak się wyszło. Nie wiem, co teraz mówiłem, ale dobra.
Ja idę na brzozę.
Mam Faithfula sześćdziesiąt cztery. Miałem trzydzieści dwa, a pobrałem sześćdziesiąt cztery.
Ja, ja, ja nie umiem sprintować, chamstwo państwie.
No, ja, ja mam już minus trzy. Tam jest dużo świn, tam gdzie ja byłem.
Ja idę na brzozy i w ogóle.
Ja tu mam brzozę, ja sobie tu kopię.
I, rozsa- i Paweł, i rozsa- rozsadzaj sadzonki, żeby było więcej drzew.
Dobra. Ale nie mów jak dziecko, mów normalnie.
Dobrze, jestem pięć śmietanka, o kanion.
Nie reklamuj innych kanałów, debilu.
Tutaj śmietanka. A no już pięć minut dochodzi.
Ja tak szybko, no nie.
No to robimy cięcie, jak zabierzemy trochę materiałów i będziemy potem budować, czy...
No, możemy, bo żeby ich nie znudzić.
No to cięcie.
Na się radził wybudować.
Ale ja chcę tu. Siema, witamy po krótkiej przerwie. Już trochę mamy tych itemków, tu mi się przepala. I po pierwsze nie czytujemy, to znalazłem. W następnych odcinkach wam pokażę, gdzie to tam jest, żeby nie było, że czytujemy.
Szybko to znaleźliśmy, bo tam będzie, że my są cheaterzy.
O. No. I to jeszcze od Pawła skrzynkę pokażemy.
No, ja mam dużo item przy sobie.
No to daj do skrzynki.
Pełno drewna.
No. I dzisiaj będziemy nockę ciągnąć. No i w ogóle. To będziemy was żegnać. Co jeszcze chcecie zobaczyć? Gdzie ja to znalazłem? Pokażę wam.
No, ale w następnym odcinku.
Ale tam nie... Ale nie tak. Tam jest taki kanion, którego tam nie wiem, czy widzicie, ja go widzę.
Dobra, ja w każdym razie w przyszłym odcinku albo będzie już mój domek wykończony, albo będzie tylko zarys.
I tam, no. No. Albo nie będzie. No.
Nie wiem, bo ten domek w każdym razie będzie chyba planowo duży.
No.
Tak, no. No to, no to, to co, to narka, nie?
No, no to narka. Na razie.